Zdaje się, że przyszły takie czasy, że ani Muzeum Zegarów Wieżowych nie będzie tak barwne, jakby mogło być bez nas, ani my może nie będziemy tacy dostojni bez muzeum. A z całą pewnością, jeśli wydarzenia w galerii poszerzymy o poezję i o muzykę, to znacznie więcej zainteresowanych będzie się tu pojawiać. I muzeum ożyje, i galeria ożyje, i miasto na tym skorzysta, a czy nie skorzysta, no to nie wiem.
Słyszałam, że ma być tutaj więcej rzeczy się dziać, oprócz tego, że wystawy.
No więc zasadniczy plan jest taki, już w składzie Rady Programowej są dwie osoby, trzy osoby, nie będące artystami plastykami.
Rozmawialiśmy z nią temat.
Pan Jurek Kamrowski tu obecny.
Za to jestem malarz.
Jest malarz, jest poeta. Jest pani Małgorzata, którą możecie tam Państwo dostrzec w rogu, a więc muzyk. I zamierzamy każdy wernisaż rozszerzyć albo o muzykę, albo o poezję.
Ale tu się powinny pojawić bardzo szalone rzeczy. Ja nie wiem, na ile brać poważnie to, co powiedział Romek, bo może to jest trochę taka kokieteria, że muzeum się ożywi, jak zaistniała tutaj galeria.
Nie, Państwo znajdziecie w tekście.
Właśnie, czy to znaczy, że to trochę martwe miejsce jest, bo miejsce piękne, wspaniałe, idea tak samo i Carillon też słynny na świat cały, przynajmniej na tę część Europy. A jak dużo osób odwiedza rocznie Muzeum Zegarów?
Koło 7000.
7000, no to jest spora liczba, to raczej artystom plastykom, za przeproszeniem, sprzyjać będzie klimat i ilość osób, które po tych schodach się wspinają.
Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie tak. Tylko zobaczymy, czy oni zechcą wejść wyżej, czy nie.
Aha, można ich jakoś
Nie, nie.
No to
przymusić.
Chodzą wszyscy już, którzy wejdą do alkodzwonu, więc tak.
I nie przesadzajmy z awangardą.
nie przesadzajmy z awangardą, a też my jesteśmy pełni lęku, żeby nie identyfikować galerii w końcu sztuki współczesnej z szyldem muzealnym.
No więc właśnie. Jak powiadam, nie mam złudzeń, że tak naprawdę samo zagadnienie konstrukcyjne zegarów wieżowych może interesuje z 500 osób w Europie, ale nie więcej. I to jest chyba utrzymywać się w sposób ciekawy dla wszystkich tylko i tylko z samej technicznym muzeum mechanizmów, to jest zbyt wąski temat, zbyt wąski opcja.
No ale jeszcze też na dole leży Heweliusz, Hewelka pod małym nagrobkiem, a pod znacznie większym jego teść.
Heweliusz, tak. Pewnie się coś takiego zdarzy. W przeciągu 10 lat czekają nas przeróżne istotne wydarzenia w postaci rocznic. Od urodzin Heweliusza. Natomiast nie można zapomnieć też, proszę Państwa, o innej, niezwykłej koegzystencji, która także tu zaistniała. To jest zupełnie unikat w skali Polski, gdzie właściwie dominują w tej chwili awantury, kłótnie i przepychanki. Mianowicie mam na myśli porozumienie, jakie zawarli karmelici. Proszę wziąć pod uwagę, że oni to zupełnie gratis oddali. Podpisano porozumienie z władzami miasta i Muzeum Historycznym i ta koegzystencja trwa do dzisiaj. Niezakłócenie.
Nam też pozwolili kopać, nawet dokopaliśmy się, że tak powiem, do pogan. Pod tymi pochówkami
Tak, ale wyście kopali i sobie poszli.
Ale powinno być zabronione.
No tak.
A muzeum zostało.
A muzeum jest.
Nie no, związki ze szkołą też były dosyć istotne, dlatego że przy rekonstrukcji właśnie tego epitafium Heweliusza to na przykład no, świętej pamięci Józka Wnukowa przecież mocno pracowała przy tym całym drewnianym zwieńczeniu szmaty i drewnianej szmaty, która wisi na tym epitafium. Także tutaj no, właściwie całe środowisko w pewnym momencie pracowało. Właśnie wtedy, kiedy Zbierski odkopał szczątki Heweliusza, które osobiście odkopał, a Heweliusz leżał na jakichś tam swoich kolejnych żonach.
Osobiście?
Dobry wieczór Państwu. W imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości, to znaczy Muzeum Historycznego Miasta Gdańska, pana doktora inżyniera Grzegorza Sipińskiego, kierownika oddziału Muzeum Wieżowych, i pana Romana Gajewskiego. Witam bardzo serdecznie wszystkie panie, wszystkich panów przybyłych dzisiaj do miejsca, myślę, szczególnego. Jest mi dosyć trudno o tym mówić, ponieważ ja jestem tylko historykiem, nie jestem ani historykiem sztuki, a tym bardziej znawcą sztuki. Natomiast wydaje mi się, że warto przypomnieć słowa mojego mistrza, nieżyjącego już profesora Albina Rosenkranza, znakomitego prawnika, historyka, mediewisty, który kiedyś nam na seminarium magisterskim zadał następujące pytanie. Jak to się stało, że kiedyś, kiedy jeden z twórców wystawił obraz we Florencji, to miasto podzieliło się na dwa obozy, tydzień trwała wojna domowa w mieście i dopiero wojsko przysłane przez księcia doprowadziło porządek. A teraz galerie trochę świecą pustkami. I wydawało się właśnie, że jedyną odpowiedzią, którą można przygotować na takim krótkim w końcu dwugodzinnym seminarium, to jest pewnego rodzaju dywagacja, że salony mistrzów były otwarte. Były blisko ulic, można było wejść, robiąc zakupy, przechadzając się, rozmawiając, Dyskutując z mistrzem, można było rozmawiać w trakcie powstawania dzieła. Teraz jest to cokolwiek proces utrudniony. I wydaje mi się, że dalej idąc za tymi rozważaniami, jest pewnego rodzaju obowiązkiem ludzi odpowiedzialnych za kulturę, za organizowanie różnego rodzaju instytucji kulturalnych, właśnie udostępnianie dzieł sztuki i wprowadzanie nie tylko ludzi, którzy się bezpośrednio interesują sztuką, ale ludzi, którzy może nawet jeszcze nie zetknęli się z tego rodzaju twórczością, ale oglądają coś innego i przy okazji mogą właśnie zobaczyć coś innego. Dlatego wydaje mi się, że pomysł tworzenia z umysłów dwóch panów obok mnie stojących jest jak najbardziej właściwy, jest godny, no nie powiem godny naśladownictwa, ale myślę, że przynosi nam jako muzeum i jako naszej organizacji muzealnej wielki zaszczyt. I chciałem ogromnie podziękować, że zechcieli panowie właśnie tutaj, w Muzeum Zegarów Wieżowych, zaryzykować tego rodzaju eksperyment, zwłaszcza że stare zegary mierzą czas. Mierzą czas nieodmiennie, nieubłaganie i trudno przewidzieć, jak długo jeszcze. I zderzenie tego, co twórca ma do powiedzenia i to, co powiedzenie słów kilku.
Wielce Szanowni Państwo, pozwólcie i obraźcie się, że ja będę się posługiwał karteczkami. Ja nie jestem takim erudytą i uczonym jak mój czcigodny poprzednik, ani mój następca. Witam wszystkich przybyłych na inaugurację Galerii na Wieży. Proszę pozwolić, że pierwsze słowa skieruję ojciec przeor Łukasz. Od 700 lat bierze udział w życiu Gdańska. Jak szerokie jest spektrum tego uczestnictwa, jak długofalowe jest myślenie ojców, jak pojemna jest formuła ich misji, my jesteśmy tego najlepszym przykładem. I proszę przyjąć, ojcze przeorze, słowa mojej osobistej wdzięczności. Tradycją jest, że władze miasta Gdańska opiekowały się niezwykłym instrumentem świętej Katarzyny, to jest karillonem. W obecnych, trudnych dla kultury czasach ta formuła została nawet poszerzona. W wieży świętej Katarzyny powstało Muzeum Zegarów Wieżowych, które jest oddziałem Muzeum Historycznego. Od osobowego zespołu kieruję do pana dyrektora Adama Koperkiewicza. Niestety nie obiecuję poprawy.
Drugie słowa mojego wystąpienia kieruję do osób i instytucji, które w szczególny sposób pomogły w realizacji dzisiejszego wydarzenia. Do zespołu muzycznego Ikenga, który napełnił wieżę niezwyczajnymi dla niej dźwiękami, do Małgosi Drzewieckiej za koncert karilonowy, którym nas uraczy, do pana Cypriana Ciślińskiego i pięknych pań prezentujących nie mniej pięknie jego suknie, jeszcze nie ma, ale już się powoli zbliżają, oraz do działu edukacji i kontaktu z publicznością Muzeum Historycznego, który pomagał w organizacji dzisiejszego dnia. Wreszcie na koniec, ale nie na ostatku, trzecie słowa kieruję do grupy artystycznej kreującej Galerię na Wieży. W osobie lidera tej socjety, pana Romana Gajewskiego, proszę o przyjęcie naszych podziękowań za zgodę na ryzykowny eksperyment, za urządzenie dzisiejszej wystawy, za cały ładunek intelektualny włożony w rozpoczynający się projekt. Twórcom dzieł należą się gratulacje i podziękowania za prezentację swoich prac. Państwa talent i profesjonalizm budzi w nas uzasadnione nadzieje na nieprzeciętny poziom tej galerii. Niemniej składam podziękowania panom Januszowi Grabowskiemu i Tadeuszowi Stojałowskiemu, pracownikom tutejszego muzeum, za przygotowanie wieży do ekspozycji, czołem stworzenia bazy materialnej dla zaistnienia pierwiastka metafizycznego.
Na samym wstępie wypada mi podziękować, nie tylko wypada, ja chcę to zrobić, podziękować panu dyrektorowi Adamowi Koperkiewiczowi za odwagę i za to, że odważył się być tak kompleksowym humanistą, co nieczęsto się w tej zdarza. Ściskamy ręce trzem panom, którzy są dobrym duchem tego miejsca. Ściskam ja i niewidoczni stojący za mną koledzy i koleżanki artyści. Panie Grzegorzu, panie Januszu, nie wiem, gdzie pan stoi, panie Tadeuszu, to ten halabardzista, który witał państwa na dole. A to jest zespół tutejszego muzeum. Może parę słów o przyszłości tej galerii. Otóż pewnie znacie Państwo tę tezę, skądinąd pewnie prawdziwą, o kryzysie sztuki. I z całą pewnością tak jest, ale my tutaj w tym miejscu nie zamierzamy tej tezy ilustrować. Zamierzamy urządzać dla Państwa spotkania ze sztuką rozumianą szerzej niż tylko plastyka. Chcemy, żeby w wernisażach plastycznych uczestniczyli też od czasu do czasu poeci, częściej pewnie muzycy. Myślę, że najwyższy czas, żeby różne dyscypliny artystów, którzy nie za często się na co dzień z sobą spotykają, połączyły się tutaj.
Przeczytam Państwu listę osób, bo dzisiaj trudno jest odczytać z tych małych karteczek, kogo możecie Państwo tutaj na wystawie spotkać. Jest nas tutaj 14 osób. Jest pan Zbigniew Gorlach, Jacek Kornacki, Marek Model, Grzegorz Radecki, Janina Rudnicka, Dariusz Sitek, Dobrochna Surajewska, Elżbieta Tęgowska, Janusz Tartyłło, Zbigniew Bent, Zbigniew Wąsiel, Jacek Zdybel, Wiesław Zaręba i moja skromna osoba. To jest To już naprawdę na koniec. Redaktorce naczelnej tego miłego pisma, które zechciało nadrukować, co tak nieczęsto się nam akurat zdarza.
W takim razie tak szybko, bo tak nie chciałabym już przedłużać, Państwo na pewno są już głodni, sztuki chcieliby <laughs> bardzo. Chciałabym Państwu przedstawić, co jeszcze dzisiaj będzie można usłyszeć. W godzinie 18:45 zagra dla Państwa wspaniała Małgorzata Filiks-Grzebińska, a o 19:15 Larry Okey Urwun wraz ze swoim zespołem Ikenga. I potem muzycy będą próbowali wspaniałą improwizację muzyczną, za co im z góry dziękuję. Jeżeli Państwo pozwolą, ja bym chciała też szybko przedstawić zespół redakcyjny, ponieważ to są troszeczkę szaleni ludzie, którzy to robią całkowicie za darmo. Jest Maciej Apanowicz tam z tyłu. Anzel Bohatyrowicz, który akurat teraz jest w kinie Helikon i promuje tydzień filmowy. Jest Dorota Koda, też z tyłu się schowała. Cześć. Jest Krzysztof Lotny, jest Artur Marek, jest Monika Merkel, tu widzę z przodu. Jest Dorota, Elżbieta Tęgowska i niestety nie ma z nami Bartka Runiewicza. No cóż, to jest koniec, zapraszam wszystkich, mam nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni.
To jest koniec części oficjalnej. Proszę się, trzeba radzić sobie samemu.
Z poczęstunkiem.
Tak?
Czerwona czapeczka, na podwóreczka i biała kurtka, na moja rana. Smutna koszula, szyją matula, do niej stążka Dziewczyno kochana.
I głośniczek pochowany, głośnikami wybijamy, zamykamy, ozdabiamy, jak to mają krakowiacy.
W okolu się mieszko, moja kochaneczko, w okolu się mieszko, moja
Lecisz mi do ucha, nie wytula się, nie bucha.
A jak się wzbogacę, jutro wam zapłacę, na nas moja rana, dziewczyna kochana.
Zapleciesz nam jacy, tacy, jacy, tacy, jacy, tacy, bo tańcują krakowiacy, bo tańcują krakowiacy.
W okolu się mieszko, moja kochaneczko, w okolu się mieszko, moja. Jacy tacy, jacy tacy, jacy tacy, jacy, jacy tacy, jacy tacy.
Chigeji chigabo. Chigeji chigabo. Chigeji chigabo. Chigeji chigabo. Chigeji chigabo. Mankobaya. Chigeji chigabo. Chigeji chigabo. Mankobaya. Chigeji chigabo.
<laughs>